Urszula Zielińska, wiceministra klimatu, wiceprzewodnicząca Partii Zieloni.
Narodowy skarb!
Porozmawiajmy.
<laughs> Narodowy skarb, kurwa.
Narodowy, narodowy skarb, tak, oczywiście, wiecie, w cudzysłowiu.
Idolka społeczeństwa.
No, idolka społeczeństwa generalnie, wiecie, robimy... Dlaczego w ogóle robimy ten content? No wiecie, wiecie, nie będziemy, nie będziemy was ściemniać, no po prostu się dobrze klika. Ona ma naprawdę, generuje takie, takie wyświetlenia i takie oglądalności, że po prostu, no, postanowiliśmy nagrać na jej temat odcinek, no bo, no bo wiecie, no też musimy patrzeć pod kątem tego, co się klika czasami. Nie ruszamy jakiś, wiecie, Ziobry nie ruszamy, wiadomo, ale ten, <laughs> ale wiecie, no, pani Urszula, generalnie moja jedna, jedna, jedna z moich byłych, jedna z moich byłych miała na imię Urszula, nie pozdrawiam.
<laughs> Ma dużo do po- ma dużo do powiedzenia. <laughs>
Jeszcze raz, nie pozdrawiam. Ale co chciałem powiedzieć, no pani Urszula generalnie odznacza się w przestrzeni politycznej i na internecie, wiecie, no z własnej głupoty. Ja nie wiem, czy jej ktoś pisze te teksty, czy ona w ogóle to weryfikuje, czy ona tak palnie coś. O co tutaj chodzi? Z, razem z drugą swoją koleżanką, He, Henig Kloska ona się nazywa, czy jakaś tam, in, czy jakoś tak, Kluska jakoś tam, tak.
O matko. Kluska chyba.
No słuchajcie, ja bym coś, ja, ja w ogóle chciałbym przeczytać coś ze strony internetowej e, pani Urszuli, bo ona ma stronę internetową
Ach. Dobra.
Hakerzy Umysłów Podcast. Otwórz się na myślenie, ziom.
i ma tam taką zakładkę o mnie, tak?
Stronę internetową.
I chciałem tutaj powiedzieć, bo tutaj troszeczkę, bo tutaj troszeczkę jest coś połączone ze mną, ponieważ pani Urszula w dwa tysiące siedemnastym roku, po szesnastu latach pracy na kierowniczych stanowiskach w dużych międzynarodowych firmach, wróciła z Wielkiej Brytanii do Polski.
O, jak fajnie.
No więc troszeczkę podobnie, ponieważ ja wyjechałem w dwa tysiące siódmym, opuściłem U K w dwa tysiące dziewiętnastym po dwunastu latach. Nie wiem, może nie miałem kierowniczych stanowisk <laughs> w dużych międzynarodowych firmach, ale również opuściłem Wielką Brytanię.
Mm.
Byłem przez chwilę w Polsce, obecnie jestem na kontynencie amerykańskim. A gdzie, to nie wasza sprawa. Ale <laughs> kontynuując, wtedy moi...
Ty, ale może, może dlatego ona y, zapomniała język polski, dlatego tak się wypowiedzieć nie potrafi.
No, albo nie potrafi się wypowiedzieć, albo nie rozumie, co mówi.
Po tylu latach w Anglii.
Napisane jest tutaj, wtedy moi znajomi nie mogli wyjść ze zdziwienia. Akurat teraz, zapisu, po co? Słyszałam. Może trzeba było posłuchać. Może trzeba było posłuchać.
Ojoj.
<laughs> <laughs> Się spakować i wrócić po raz kolejny.
A znajomi dobrze życzyli.
Dobrze, mimo to, tak, mimo to postanowiłam porzucić wygodne życie, najpierw po to, by bronić Puszczy Białowieskiej, <laughs> chyba ducha, a może ducha Puszczy.
O matko.
Dobra, przed szaleńczą polityką ministra Jana Szyszki, a w kolejnych latach, by bronić Polek przed okrutnymi zmianami pra- prawa wprowadzającymi faktyczny zakaz aborcji. O Jezus Maria.
O, to zawiało trochę.
No.
Tak. Tak ci powiem, zawia- wiatr zawiał.
Poczekaj, w dwa tysiące... No zawiał i to mocno. Mam nadzieję, że wiatrak w nocy dobrze, dobrze też działa.
No. A bo to wiesz, bo wiatr wieje w nocy, kiedy słońce nie świeci, jest noc, rozumiesz?
Kontyn... Wiatr wieje, wiatr wieje, koszty kosztów generuje, tak.
Tak, tak. Wszystko i myśli o lasach.
Yy... No dobrze, przeczytam ostatnią frazę i może już sobie ten, damy tutaj spokój.
O,
W dwa tysiące dziewiętnastym roku uliczne protesty, leśne blokady i pisanie petycji zamieniłam na pracę w Sejmie. Tu, jako posłanka Zielonych w klubie Koalicji Obywatelskiej od czterech lat składam projekty ustaw, interweniuję, kontroluję i zadaję niewygodne pytania ministrom.
no gratuluję.
<laughs>
<laughs> Brawo!
Brawo! Brawo, pani Urszulo, brawo! Urszula to jednak stan, Urszula to jednak stan umysłu.
Gratulacje.
Nie powiedziałem, pomyślałem? Powiedziałem?
Ja myślę, że, że jej się należy medal z buraka albo co najmniej ziemniaka.
Powiedziałem. No. I teraz tutaj jest takie, wiecie, takie porównanie. I ja nie jestem, wiecie, porównanie jest Urszula kontra Jarosław. I ja... <laughs> Kontra Jarosław.
O Boże.
I ja nie jestem fanem, ja nie jestem w ogóle fanem żadnej partii, ani żadnego w zasadzie polityka. Ja.
Żadnego rządu. <laughs>
Żadnego rządu, tak? Ja rozmawiam na ten temat i wypowiadam swoje zdanie, ale nie jestem za żadną partią, bo wiecie, w Polsce, <laughs> Polska działa na takiej zasadzie, jest to strasznie popierdolone, że tak powiem.
Tak jest.
I muszę to powiedzieć, bo y, zrobię też z tego shorta, ponieważ uważam, że może w końcu ktoś to, ktoś to powinien powiedzieć.
Bo się uduszę.
Pamiętaj, dlaczego w Polsce jest coś takiego, że jak ktoś jest, jak ktoś jest przeciwko PiSowi, to oznacza, że jest za K O czy P O, a jak ktoś jest przeciwko K O czy P O, bo to jedna mafia, to oznacza, że jest za PiSem.
Mhm. Mhm. To,
Ja nie jestem ani za jednym, ani za drugim.
to wszystko jest to samo.
Bo to wszystko dla mnie jest generalnie to samo.
No właśnie.
Tak, tam są jakieś odłamy jakiejś partii, albo wiecie, jakiś polityk powiedzmy. To, że ja na przykład uważam, że powiedzmy Sławomir Mentzen mówi z sensem, to nie oznacza, że ja jestem jego fanem i że ja jestem za Konfederacją. Rozumiecie? Ja...
Nie, myślę, że, że w Polsce ludzie tego nie rozumieją.
No właśnie, dlatego chciałbym to wyjaśnić.
Jak już jesteś, jak coś ci się podoba i coś ten, to jesteś za tym.
Tak, właśnie dlatego mówię, że ja chciałbym to wyjaśnić i zrobię też z tego shorta, jak powiedziałem, dobry content.
Nie? No.
Ja nie jestem ani za PiS-em, ani za K O, ani za P O, ani za Konfederacją, ani za Zielonymi, ani za tęczowymi, fioletowymi, czy ani za Lordem Vaderem.
Fioletowymi. <laughs>
Ja po prostu wiem, że polityka to jest jeden wielki matrix i to jest wszystko. Oni powinni generalnie robić tak, żeby ludziom się dobrze żyło. Tak? Do tego powinni być, od tego są rządy, od tego są politycy, żeby ludziom się lepiej żyło. Ale tam oni, oni pokazują wam, że oni walczą między sobą, a po obradach piją razem wódkę. I już. I tak to zostawię. Ale wróćmy teraz do liczby nie kłamią.
No tak.
I teraz mamy tak, tutaj takie zestawienie jest na stronie pani Urszuli w dziale o mnie. Nie będę reklamował adresu, możecie sobie to wygooglować, że tak powiem. E, więc mamy takie coś. <laughs> Teraz chciałbym się też do tego odnieść. Wystąpienia.
No, no, dawaj, dawaj.
Pani Urszula sto sześćdziesiąt, pan Jarosław piętnaście.
Mhm.
Interpelacje, nawet nie wiem, co to znaczy, bo ja głupi, głupi Polak. Ja nie wiem, co to interpelacje nawet znaczy. czterysta osiemdziesiąt, pan Jarosław zero. Zapytania sześćdziesiąt, pan Jarosław zero. I teraz czasami, i teraz jak oglądam content pani Urszuli i wypowiedzi, e, które znajdziecie również na naszym kanale Hakerzy Umysłów Podcast, jeżeli nie wiecie, gdzie jesteście obecnie, albo może ktoś nas shortował, bo to różnie bywa, więc na, znajdziecie na naszym kanale również shorty z panią Urszulą.
Mhm.
E, shorty, czyli krótkie filmy wideo.
No ja uważam, że y, może te cyfry są super wysokie, ale uważam, że pani Urszula w ogóle nie powinna się wypowiadać.
No ma troszkę problem z tą wypowiedzią, nie?
Chwalić się cyframi z własnych wypowiedzi, które są po prostu debilne, no to wiecie, no, można mieć pięćset wystąpień, ale jak pierdolisz mrzonki, no to może lepiej się nie wypowiadać.
Do bani.
To tak do każdego nawet mówię, do każdego człowieka generalnie, nie.
No jak człowiek, jak człowiek nie umie się wypowiedzieć, to może lepiej, żeby się właśnie nie wypowiadał i nie odzywał, nie?
Hakerzy Umysłów Podcast. Otwórz się na myślenie, ziom.
Tak, czy ty w ogóle wiesz, co to znaczy interpelacja? Bo to nic złego nie wiedzieć.
Nie mam, nie mam zielonego pojęcia.
Ale ja po prostu, ja nie wiem, czy oni to słowo wzięli po prostu, bo jest yy, z kosmosu.
Trzeba wygooglo-, trzeba wygooglować interpelację.
To jest z kosmosu i nikt nie zrozumie, bo wiesz, jak to jest, politycy często gęsto używają takiego języka.
Pewnie coś z polityki. Z polityki coś. Nikt, tak, nikt tego nie zrozumie oprócz nich.
Dokładnie, bo ona tutaj ma, wiesz, czterysta osiemdziesiąt interpelacji i ktoś powie, o, czterysta osiemdziesiąt, ale co to są interpelacje?
Oj, dobra, dobra, no.
Może niech se, dajcie znać w komentarzu, co to jest. Ja nie będę teraz tego googlował, bo po co. Jeszcze tutaj tak mi wpadło, że pani Urszula zasiada w komisjach do spraw energii, klimatu i aktywów państwowych oraz ochrony środowiska, zasobów naturalnych i leśnictwa, której jestem wiceprzewodniczącą, jako posłanka.
Mhm.
Aha, dobrze, to są te, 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 te,
Czyli ona podejmuje jakieś de- decyzje, tak?
te, te liczby. No słuchaj, no jak, jak w jednym z naszych shortów, jak wiesz, jak siedemset miliardów powiedziała, że potrzebuje na obniżenie koszt, kosztów kosztów, <laughs> to siedemset miliardów kosztów, żeby obniżyć koszty.
Nie, masakra. Jeżeli ktoś taki de- decy- będzie de- tak, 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 tak.
No słuchajcie, siedemset miliardów kurwa złotych to jest bardzo dużo.
E...
Wiecie, to jest, zobrazujcie sobie siedemset miliardów, napiszcie sobie to na kartce, to jest dlatego ja zrobiłem na naszym shorcie też, napisałem na górze, ile to jest siedemset miliardów. Napiszcie sobie na kartce papieru siedemset, przecinek i dołóżcie sobie dziewięć zer. To jest dokładnie tyle, ile to jest siedemset miliardów. Czyli pani Urszula powiedziała, że potrzebują siedemset miliardów kosztów, czyli złotych z państwa, czyli z waszych podatków, bo rząd nie ma własnych pieniędzy.
No ale widzisz.
Potrzebują, aby obniżyć koszty energii, żebyście mogli płacić mniejszą energię.
Mhm.
To może dajcie ludziom te siedemset miliardów żeby mogli zapłacić za energię. To chyba będzie prostsze niż inwestycja siedmiuset miliardów, ponieważ to zajmie sto lat, zanim te ceny może, bo to może, to nie jest powiedziane, że te ceny będą niższe.
Bo trzeba, bo trzeba ponieść koszty, żeby później było mniej. Rozumiesz? No czego ty nie rozumiesz?
Tak, ale to zajmie, no, no przepraszam, ja głupi Polak, głupi, durny, nie wiem, co to znaczą interpelacje.
No, no czego ty nie rozumiesz? No. <laughs> Głupi, głupi ja.
Głupi ja nie wiem, ja durny, nie rozumiem, ponieważ koszty kosztów i wiatr wieje i mamy narodowy wiatr w Polsce, produkuje się go tutaj.
Interpelacja. Wiatr wie, tak.
Jeżeli mi nie wierzycie, to sprawdźcie sobie shorty.
Wiatr narodowy.
Ta pani tak naprawdę powiedziała, że mamy wiatr narodowy w Polsce i że się go produkuje tutaj. No jak wiatr się produkuje, ludzie? Wiatru się nie produkuje, on naturalnie istnieje.
Jest.
Natura produkuje wiatr, nie pani Urszula za siedemset miliardów. Ale dobra, co chciałem dodać? Wiecie, jak to jest? Jak się nie wydaje, jak się wydaje nie swoje, albo chce się wydawać nie swoje, no to siedemset miliardów nie brzmi jakoś.
To jest nic.
To jest nic, tak.
No, tak.
Tak. siedemset miliardów, pamiętajcie, miliardów, nie milionów. Pamiętajcie, milion od miliarda różni się kolejnymi trzema zerami. Ja wiem, że zero to jak brzmi jak kanał Zero u Stanowskiego.
Niestety.
Serdecznie pozdrawiam kanał Zero i Krzysztofa Stanowskiego. Jeżeli nie oglądacie, to polecam, ale to nie jest porada inwestycyjna. Zero, mimo że brzmi jak zero, to naprawdę robi wielką różnicę. Tak jak powiedziałem, milion ma sześć zer, natomiast miliard ma dziewięć. I teraz, żeby z miliona przejść do miliarda, to nie są tylko trzy zera, tylko to jest dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć milionów potrzeba dodać do jednego miliona, czyli tysiąc milionów to jest miliard. No to pani Urszula, teraz uwaga, pani Urszula,
No, to nie, to nie jest mała kwota. <laughs> Pani Urszula tak o z powietrza pstryk, nawieje jej wiatrem. <laughs>
no to patrzcie teraz, że jeden miliard to jest, nie, przepraszam, jeden miliard to jest sto milionów, tak? Czy tysiąc milionów?
Mhm.
Bo już się zgubię. sto milionów, przepraszam, sto milionów to jest miliard.
Nie, sto.
A pani Urszula potrzebuje siedemset miliardów. No to sami sobie to już teraz policzcie. Możecie użyć kalkulatora. Nie jest wstyd używać kalkulatora. Wstyd jest nie wiedzieć, ile jest, wstyd jest nie wiedzieć, ile jest dwa plus dwa.
To jest, no.
cztery, tak? Wstyd jest nie wiedzieć, ile jest dziewięć razy trzy, dwadzieścia siedem, tak?
No, pięknie.
To jest wstyd nie wiedzieć podstaw matematyki. Natomiast wiecie, miliony, miliardy, no to można sobie użyć już tutaj kalkulatora. Policzcie sobie, ile to jest siedemset miliardów, ile siedemset miliardów, ile to jest milionów.
Masakra.
I, po, i pomyślcie sobie, jakby tak każdy człowiek na ziemi, a pomyślcie sobie, jak milion na przykład złotych potrafi zmienić ludzkie życie. Gdzie nawet milion, pół miliona, sto tysięcy nawet złotych, jak to jest w stanie zmienić ludzkie życie.
No, hakerzy, no nawet, mo- można tak powiedzieć, za pół miliona można sobie kupić niezłe mieszkanie we Wrocławiu.
Ja myślę, że można jeszcze ziemię, ziemię se kupić.
A za milion, a za milion, no we, ja mówię we Wrocławiu, mieszkanie.
A, no dobrze, we Wrocławiu, tak.
A za milion to taki niezły apartament stumetrowy. sto metrów kwadratowych, no to za milion, nie? Takie do stu mil, bo czasami siedemdziesiąt metrów kwadratowych, no. Ale takie czterdzieści, czterdzieści pięć metrów kwadratowych to dochodzi do właśnie pół miliona.
Ale umówmy się szczerze, powiedzmy, że ktoś już ma swoje mieszkanie, nie? Powiedzmy.
No i to już zmienia człowiekowi życie, nie?
Powiedzmy, że jak masz, jak masz pół miliona na koncie, to już sobie możesz żyć generalnie, myślę, że dasz radę do końca życia.
No.
Żyć sobie na standardowym poziomie, tak? Normalnie sobie pojechać, wiesz, na wczasy do lasu, nie pracować.
Nie pracować.
Myślę, że pół miliona, powiedzmy zainwestować sobie w coś, nie mówię w co, nie ma znaczenia, w coś sobie tam zainwestować, co powiedzmy ta inwestycja, z tego możesz sobie żyć, z tej inwestycji i nadal, i mając powiedzmy sto, dwieście czy trzysta tysięcy na koncie, które oczywiście trzeba to też zainwestować, ponieważ no, inflacja ci to zeżre, tak?
Oczywiście.
Musisz to zrobić mądrze, ale powiedzmy jak masz taką inwestycję, która ci przynosi pasywny dochód, to też sobie możesz żyć normalnie na spokojnie.
Mhm.
Nie?
No pewnie, że tak.
Bez żadnych szaleństw, wiadomo, kurwa, nie będziesz jeść kawioru na śniadanie, tylko paróweczkę z Biedronki, no nigdy żadna, żadna ujma, czy kiełbachę wiejską, która jest super z musztardką i z chlebkiem i z masełkiem, niam, niam, niam. <laughs> Ale wiecie, o co mi chodzi.
<laughs> Nie wiem, nie wiem, nie lubię kiełbas.
Natomiast pani Urszula siedemset miliardów na budowę, na obcięcie kosztów kosztów.
Dobra, już. Dobra, już zostawmy tą panią Urszulę, bo, bo mnie już mózg pęka od tego, ja co ona mówi, to No,
Tak. Mamy shorty, mamy shorty. Tak, ja wiem. Tak jak powiedziałem, nagraliśmy ten content dla algorytmu.
nie daje rady, nie daje rady po prostu z tą kobietą.
Nagraliśmy ten content dla algorytmu, ja go dzisiaj wrzucam. <laughs> Nagraliśmy ten content dla algorytmu po to, żeby wam zobrazować, bo my wiemy, że ludzie mają z tego bekę.
<laughs>
My czytamy wasze komentarze. Ja wam powiem tyle.
Oczywiście, no.
Shorty z, shorty z panią Urszulą najlepiej się klikają na TikToku i na, YouTube, na, na YouTubie i na Twitterze również, na naszych kanałach. Fantastycznie się klikają. Dziękujemy wam bardzo za łapki w górę i za komentarze i za udostępnienia.
Tak, tak, dziękujemy bardzo.
Dziękujemy pani Urszulo również za to, że dzięki pani mamy coraz większą ilość wyświetleń, polubień i komentarzy również.
I chcemy więcej. I obserwujących.
Dziękujemy. Niech pani kontynuuje dalej.
Tak, tak.
To znaczy,
Tą swoją, y, tą swoją ideologię i te, te swoje wypowiedzi wspaniałe.
tak, bardzo nam się to klika, działa to fantastycznie, więc dziękujemy bardzo. I my wiemy doskonale, że ludzie mają z tego bekę, bo to widać w komentarzach, nie? Ludzie mają z tego bekę. Najgorsze w tym wszystkim jest to, już tak reasumując ten temat i kończąc, że to na końcu to jest beka, ale ta pani ma decyzyjność
Że to wcale nie jest śmieszne, co nie? Tak, i dostaje wypłatę z naszych podatków.
w naszym kraju. I dostaje wypłatę z podatków, które są zabierane wam z waszych wypłat.
No i to nie małą.
I na tym zakończymy.
No niestety.
No.
Mhm.
To by było na tyle.
Dziękujemy bardzo.
Pozdrawiamy. Hejka.
Pa.
Hakerzy Umysłów Podcast. Otwórz się na myślenie, ziom.